trzydziestego pierwszego stycznia w całej Polsce, w tym oczywiście w Biskupcu, odbywał się dwudziesty dziewiąty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pomimo mroźnej pogody, już od rana na Placu Wolności można było wesprzeć zbiórkę, kupując słodycze, zabawki, książki, przepyszne ciasta oraz lokalne przysmaki, sprzedawane w sklepikach zorganizowanych przez wolontariuszy ze szkół z terenu gminy Biskupiec. Zaś na ciepły poczęstunek zaprosili niezawodni strażacy.
Cel i pomysł był jeden, żeby nie odwoływać na pewno, żeby spróbować coś zrobić, bo e, myślę, że i orkiestra zasługuje na to, e, i mieszkańcy Biskupca, i całej gminy zasługują na to, żeby coś się działo, bo widać, e, jak wszyscy są chętni, żeby coś robić. Nie mogliśmy zrobić finału, bo nie możemy zrobić finału. E, no, licytacji też nie mogliśmy zrobić dla pięciu osób, bo, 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 bo nie było to możliwe. E, aczkolwiek determinacja, chęć wszystkich osób, wolontariuszy, pracowników, wszyscy, którzy się angażują w to, była taka, że po prostu to przerobiliśmy.
No, nasi mieszkańcy zawsze wspierają orkiestrę, zawsze wspierać będą. To cieszę, że właśnie biskupczanie dzisiaj jak zwykle dopisali, można na nich liczyć. Naprawdę jestem pełen podziwu dla tych ludzi, którzy dzisiaj się zobowiązali właśnie pomóc, wesprzeć całą orkiestrę, dać coś od siebie, ale też wiele, wiele osób zaangażowało się w stoiska, przygotowało specjały, za darmo tak naprawdę przekazali od siebie i teraz dzisiaj mogą je sprzedawać, częstować, degustować, także naprawdę coś niesamowitego, że tyle osób się chciało zmobilizować w tym trudnym okresie.
Tradycyjnie już wszyscy uczestnicy Wielkiego Grania w Biskupcu mogli wziąć udział w zamienianiu kilometrów na złotówki, a każda zebrana złotówka zasilała oczywiście konto Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Można chodzić, biegać, spacerować, truchtać. Można robić to z wózkiem. W tym roku dzięki pogodzie możemy to robić z sankami. Można to robić z pieskiem. I umówiliśmy się, że za pieska liczymy razy dwa, bo pies ma cztery łapy, także no, można, można troszkę pieniążków zarobić. Bardzo się cieszymy. Rekordziści dzisiaj mówili, że będą biegli dwadzieścia kilometrów, a były osoby, które zrobiły jedno okrążenie i to też się liczy oczywiście.
Zawsze pomagam Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Jestem też biskupickim morsem, więc chętnie i czynnie się włączamy w tą akcję co roku. Poza tym dla siebie, dla zdrowia.
Zrobiłem dziesięć okrążeń, żona z synem zrobili pięć. E, no, chciałem wziąć udział. Od czterech lat biorę udział w każdym biegu. No i trzeba pomagać dzieciaczkom potrzebującym, a to najprostszy sposób. A poza tym trening.
Frekwencja przeszła nasze najśmielsze oczekiwania. Wydawało nam się, że przez to zimno i przez tą sytuację, jaką mamy, przyjdzie mniej ludzi, ale widać, że jednak ludziom chce się wyjść z domu. Staramy się zachować reżim sanitarny, maseczki, odległość. Myślę, że na świeżym powietrzu nic złego się nie stanie, a A ludzie chcą po prostu troszkę, troszkę ucze- uczestniczyć w czymś, nie, nie siedzieć tylko w domu.
Dzięki hojności firmy Eger, organizatorom biegu, czyli biskupieckim Morsom oraz oczywiście uczestnikom, na konto WOŚP wpłynęła kwota pięć tysięcy dwieście złotych. W niedzielę datki zbierało łącznie ponad stu wolontariuszy. Celem tegorocznego finału było wsparcie oddziałów laryngologii, otolaryngologii i diagnostyki głowy, a chętnych, by wesprzeć ten szczytny cel, nie brakowało.
Przede wszystkim dużo właśnie rodzin z dziećmi daje nam pieniądze i dzieci mają z tego taką frajdę, że czują chyba, że pomagają.
Mój synek też skorzystał z ich pomocy, także trzeba pomagać. Każdemu może się to przydać, taka pomoc.
Zmieniło się wszystko oprócz tego, że ludzie nadal mają wielkie serducha, że chcą, chcą coś robić.
Są gorące serca i jak co roku pokazaliśmy, że ani pogoda, ani pandemia nie zniechęci nas do tego, żeby pomagać.
Wiemy, że robimy coś dobrego i przy tym też fajnie się bawimy i miło, że ludzie po prostu pomagają i chcą pomagać.
I to jest takie piękne, że cała Polska w tym jednym dniu się zbiera i właśnie pomaga.
I że taki mały gest naprawdę może dużo zrobić.
Bardzo wszystkim dziękuję osobom, które w ten ciężki czas się zmobilizowały i dały kupę wsparcia i kupę radości do tego, że dzisiaj możemy bawić się na orkiestrze.
Z racji sytuacji pandemicznej w Polsce tegoroczne licytacje odbywały się wyłącznie za pośrednictwem Allegro i to właśnie tam można było wylicytować fantastyczne przedmioty przekazane przez rozmaitych darczyńców.
To jest ponad sto czterdzieści licytacji, które ruszyły już dawno. Niektóre się skończyły wczoraj, niektóre się kończą, ale mają fajny odzew. Troszkę się baliśmy tego, że, że nie, nie każdy będzie przekonany do internetu, ale ruszyło to naprawdę. Kilka dni temu było już prawie czterdzieści tysięcy w licytacjach. Wiem, że przez dwie ostatnie noce to bardzo mocno ruszyło. Także myślę, że ten wynik może być ciekawy. Nie chodzi o to, żeby bić rekordy, bo nigdy nam na, na tym nie zależy, aczkolwiek chodzi o to, żebyśmy się jednoczyli i zbierali pieniądze dla dzieciaków.
Na liście przedmiotów przekazanych na wośpową licytację znalazł się między innymi świąteczny garnitur przekazany przez burmistrza Biskupca.
Ten garnitur, że tak powiem, spodobał się chyba wielu osobom, które komentowały gdzieś tam na portalach społecznościowych właśnie ten mój strój przedświąteczny, można powiedzieć. Padł pomysł, żebyśmy go dali na licytację. Taki humorystyczny, że tak powiem, gadżet, ale no, jeżeli ma niektórym przynieść wiele radości, to czemu nie?
O godzinie siedemnastej dzięki firmie Digital Light Damian Stępień na budynkach wokół Placu Wolności wyświetlane były wielkie wośpowe serca, zaś tradycyjnie o godzinie dwudziestej rozpoczęło się Światełko do nieba, czyli pokaz fajerwerków. Oficjalny wynik zbiórki poznamy do końca tygodnia, jednak już wiadomo, że dzięki wielkim i gorącym sercom mieszkańców udało się zebrać ponad sto tysięcy złotych.